Witam was wszystkich bardzo serdecznie w Teatrze Bitwy. Gra dzisiaj ze mną,
Ever.
jak zawsze. Tak, a to jest baza Noveria z nieprzyjaznym środowiskiem. Ja osobiście gram cieniem N siedem.
A ja egzekutorką Asari. I stwierdzam,
Ach, uwielbiam chlastać ludzi.
nie jest takie wygodne, bo muszę co chwilę przełączać się z okna Mass Effecta na Skype. I to jest wkurzające.
No to wszystkich wymorduję, zanim ty dobiegniesz do kogoś.
Spadaj, zabójco. Nie masz litości.
Muhahaha. I co mówiłam?
Akolita to jest jedna z najlepszych mocy ever w ogóle.
A, zachlastają mnie zaraz. Wow. Chwilę odpocząć. A, nie powiedziałam na y, jakim poziomie trudności gramy. Oczywiście gramy na srebrze.
Srebro.
Tak.
Słychać mnie teraz, czy nie?
Co?
Słychać mnie teraz.
No tak, słuchajcie. No i gramy oczywiście przeciwko Cerberuskowi.
Dobra. <laughs> Granie w oknie ma jeden plus, że nie ma spadków S P F, F P S-ów na śniegu.
No. No ja obecnie przy nagrywaniu mam dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa F P S. No chyba, że wejdę do budynku, to wzrastam do trzydziestu.
No, mi to na śniegu tak spada do około szesnastu, nawet <laughs> czasem mi śnieg i na tym co teraz mi spadło do dziesięciu, Jezu, jakaś...
Chlas. Jak się pięknie krew rozbryzga. Ała, coś mnie leje. <clears throat>
To kocham w spustoszeniu, że ona przechodzi przez tarczę tego stróża.
Help! O nie, nie mamy drzwi w ogóle.
Ale mam za to ten aplikator.
Aha, dobra. No tak, ale jak ja biegam po całej mapie.
No ale to ma zasięg dwadzieścia pięć.
No niby tak. Ohoho, uciekać. Chlast. Tylko krew ich się rozbryzguje po ścianach.
<clears throat> Jest czarna. A to znaczy, a to znaczy, że są złymi ludźmi.
Czerwona.
No tak.
Uwielbiam właśnie grać tym, tą klasą postaci. Tak ją rozwinęłam, że nawet na złocie chlastam na jeden hit.
Jakie...
<clears throat>
No, cień jest mocny, ale łatwo pada.
No, ma tylko sześćset siedemdziesiąt pięć życia i tarczy bodajże.
Egzekutorka tysiąc bariery.
No, bywa. Ale y, egzekutorka jest y, słabsza, jeżeli chodzi o ataki, nie?
No fakt, na jeden hit niestety nie zdejmuje. Chyba że na eksplozję, ale to co?
No, no, podziękujemy. <clears throat> No. Dobra, to ja y, tyle wyłączać, a ja tu będę w kółko mordować ich. No, pokaż się dziadu. O, fuck. Tu jest też paru ich. Gdzieś tu widziałam.
Bardziej nieobeznana osoba z komputerem, <laughs> jaką w ogóle mi się przydarzyło spotkać.
Co?
Wiesz, jaka jest najbardziej nieobeznana z komputerami osoba, jaką zdarzyło mi się spotkać?
Nie.
Moja koleżanka. Okej, może nawet sobie dobrze radziła w Dragon Age gra, co nie? Ale nie umiała zmienić rozdzielczości.
O rany. <clears throat>
Nawet moja babcia by sobie lepiej poradziła.
To fakt. Bolesna prawda. Wow.
O fuck, osłaniaj mnie, tu nie mam tarcz, znaczy barier. No właśnie.
Już biegnę, poczekaj.
Tak szybko.
No.
O, mnie prawie dobił. Fuck! Fuck, ale mnie leją.
Wyłączaj.
I to mnie właśnie wkurza, jak ona się przykleja do osłony. Jaki debil przypisał spację do kilku różnych rzeczy.
E, twórcy BioWare?
No tak, <laughs> to merytoryczne. Ale w ogóle zauważyłeś, że na złocie i na platynie stróże czasem jak atakujesz z ukrycia, się czasem obrócą tarczą i na nich to nie zadziała?
No. Mam tak często z cieniem. Ja na nich biegnę, znaczy wiesz, tym atakiem, nie? Oni nagle się odwracają i ona w tarczę wali tym mieczem.
I dlatego właśnie kocham spustoszenie.
To jest strasznie wkurzające. Ale bardzo dobrze roz- zwinęłam tego y, cienia. I polecam robić y, ten kamuflaż na maksa, y, sprawność, atak z ukrycia, na trzecim poziomie falę i na piątym y, mistrzostwo, czy tam co to się zwało ten, z tymi brońmi. Jak to się zwie w ogóle?
Mistrzostwo miecza.
Nie, to właśnie mistrzostwo miecza ma być na y, szóstym poziomie. <clears throat>
O nie, dragon, dragon.
Gdzie? Nie widzę go. <laughs>
Jak ja ich nie znoszę.
No, w sumie też ich nie lubię. Na złocie padają mm, gdzieś tak od dwóch uderzeń. Ła.
No tak, a przed tym zdążą rozwalić całą drużynę.
<clears throat> O tym mowa teraz. Szybko, bo mi dobije. Bo ja granat. Aha, ty. Ale mam błąd, widzisz to?
Nie, a co? A!
Wy...
<laughs> Lol.
<laughs> Okej.
Go.
Mass Effect jest chyba bardziej zbugowany niż mi się wydaje.
Ale zrób screen.
Ale tam będzie na nagraniu.
<clears throat> Sorka.
Już myślałam, że ochrzaniasz mnie za to, że ci zabrałam fraga.
Nie, to było chrząknięcie.
Ile mam punktów w ogóle?
Masz punktów dwadzieścia dziewięć tysięcy, a ja piętnaście.
Aha.
Więc w sumie tak, ochrzaniam cię, zabierasz mi fragi.
<laughs> Sorry. Nie chciałam. Żartuję, chciałam, to było specjalnie. Atlas jest.
Lol, jesteś czystym złem.
Tak wiem. Zajmij się Atlasem, ja będę wybijał. O fuck. Tu jest Atlas. A ja się zajmę pieskami Atlasa.
Czyli?
Czyli sługusami. Tak, tak zwanymi szturmowcami.
Czyli? Aha.
Pieski. <laughs> I dragony. A jeżeli nie chcesz, to mogę po prostu ich zostawić w spokoju. O, w dupę! Fuck! <clears throat> To by było na tyle.
Nie waż się mnie tutaj stawiać.
<laughs> Potrzebna mi opieka medyczna chyba.
Proszę. Wybuch biotyczny raz. Jezu, jaki suchy.
A co mi dałaś?
Eee, a kto cię osłonił od dwóch dragonów?
Co?
Kto cię osłonił od dwóch dragonów?
Nie, chodzi mi, chodzi mi o to, co dałaś mi do żyły, że wstałam.
Słabe.
Wiem. Aha, fajny teleport.
A co się właściwie stało?
Dzisiaj tak pięknie wyminęłam ten pocisk Atlasa na złocie. To było piękne. Tak patrz, gdzie ty jesteś? Tu. Eskorta, chodź.
No chwilkę, chwilkę.
Kurde, bo tu padniesz zaraz, tak?
Już idę. Fuck.
Gdzie w ogóle jest ten... O ja.
Nie wiem, po co ją stawiam, ale i tak.
Hmm.
A, no po
Pamiętasz Tesię? Pamię... Pamiętasz Tesię?
co? Ale co?
No. Bariera nas ochroni.
Mhm, tak, ochroniła nas.
Ochroni nas.
Ochroniła nas tak bardzo. Bo się na której fali?
Nie wiem. O ja, wieżyczka. Nie ma już. Zapniemy i bierzemy się do roboty. Hop.
Fuck.
Za tobą szturmowiec, a ty co? W dupie to miałeś.
Ja tu uciekam przed słabymi F P S-ami od śniegu. Tfu.
Gdzie mnie bijesz? Ja ci dam zaraz. <clears throat> Jest czwarta fala teraz, a ja już mam siedemdziesiąt pięć zabitych nabitych.
Aha, a ja ciągle mam... Czemu ja mam ciągle dwadzieścia pięć tysięcy?
Ile?
dwadzieścia pięć tysięcy punktów, czemu ja ciągle mam?
Nie wiem.
A nie, wtedy było chyba piętnaście. No i tak zgarniasz mi fragi.
<laughs> No taka jest rola cienia N siedem.
Zgarniać wszystko, co możliwe.
O, duch. Duch, duch.
Z tyłu szturmowiec.
Ha. Jeszcze mi się to podoba w spustoszeniu na rozwinięciu na promień, że muszę dokładnie celować w przeciwnika, bo tak czy siak, wiesz.
Mi się podoba strasznie w cieniu to, że nieważne co zrobisz, i tak się teleportuje wszędzie.
Hej!
Sorry. Już znikam. Ach, dupa.
O, sorry, byłaś poza zasięgiem.
Potrzebuję opieki medycznej?
O.
Siostro, proszę podać leki.
Spadł.
No kurde. Chciałam mu odciąć łeb, ale to szczegół. Już się biorę za wieżyczkę. <clears throat> Widzisz, pozwoliłam ci go zabić, tak to mi sobie go zabiło.
Nie no, jaka łaska.
No. Tego już nie oddam.
Założysz, że to ja będę mieć medal za asystę, a nie ty.
Trudno, żebym ja miała za asystę, skoro ja...
No co, no co ty. O, nieprzyjazne środowisko mi zaliczyło. dwieście fal z nieprzyjaznym środowiskiem.
Tak?
Mhm. No bo jak zaliczasz srebro, to zalicza ci i srebro, i brąz.
No.
I to jest fajne.
Dobra, ty, ty bierzesz za Atlasa.
Bo by... Okej. Ale po drodze stróżowiec już mi stoi też. Fuck.
A ja się biorę za zwykłych knypków.
Dragon.
<clears throat>
Fuck. Prawie mnie zabili.
Tak, tak wygląda rozlana krew.
Jezu, ja cały czas uciekam tymi...
O, tutaj.
Fuck, mam jeszcze tylko trzy Medirele.
Ja mam gorzej, Atlas mi siedzi na ogonie.
Jezu, to wkurzają. A tu jeszcze duch. Jak jest dragon, to duch też będzie. Jest po prostu zawsze. Ha, ha, ha.
Przynajmniej...
Miotyka jest mniejsza niż ostrze. Szybsza. Dobra, nie zawsze, ale... No, miał mi wyjść jakiś fajny tekst, ale się nie udało.
Uwaga, dragoni.
Skoro ta kula nie nadaje się do ochrony, no dobra, może się nadaje do ochrony, tak cię otoczą. Chociaż zatrzymywać biotyka. Sorry, ale to moc niby stworzona do defensywy, a tak naprawdę sprawdza się tylko jako
Ona moim zdaniem jest tylko do detonowania, spustoszenia. No to tak naprawdę trochę tylko redukuje obrażenia, a tak naprawdę gówno nią zrobisz.
Biotyczny.
Jak Centurion na kolana padł pięknie. Odwalę coś teraz.
Ci złapę i tyle będziesz miała. Ha, ha, ha.
Za asystę dostałam. Ale za te, za te ty nie umiesz takich piruecików jak ona.
Już prawie, już prawie, tylko osiem tysięcy mi brakuje do...
Nie umiesz takich piruecików jak ona.
Co? A umiem zatrzymywać biotyczne, nie.
Ło w dupę, ilu tych jest. Nie wiadomo kogo bić.
Ja po prostu zrzucam obszar.
Wieżyczka, wieżyczka, fuck! Ach. <clears throat> Pięknie. Mamy problem, bo tu wieżyczka jest. Zdejmij ją. No tak, najlepiej rakietą.
I jeszcze pakiet przetrwania.
We mnie, nie? Rakietą. Przecież nie jestem... Nie jestem...
No, a no, paliła na prąd.
Nie jestem Cerberusem już, już ci to mówiłam, tak?
No to dobra. Jeszcze tylko y, trzy tysiące punktów i, i już po tobie.
Która teraz fala jest? Już?
Dziesiąta. Tak. A co się dziwiłaś? Masz mnie w składzie. To genialny support i atak.
<clears throat>
Co? No, ty też tam trochę pom...
Trochę. Nie no, chodź, to ja cię zamorduję.
Tak, tak.
O, ducha waliło.
Strzelaj rakietami, ja też sobie postrzelam trochę. <laughs>
A wgrywanie!
Było piękne, jak się zatrzymałaś nagle i tak walnąłem cię Atlas. Auć.
Oj tam, oj tam.
Gdzie on jest? Nie widzę go. Na ślepo? Dobra. A masz.
Tam. Próbowała cię.
Coś jej nie wyszło.
Suka.
Ach! Byłaś szybsza. A już chciałam walnąć z rakiety tego Atlasa.
Ha! Już tylko... No dobra, trochę mnie przegoniłaś.
No i znowu? Znowu? Dlaczego? Nie rozumiem. Nie, chodzi o to, że atakuje stróża.
Bota.
Dobra.
Ej no!
To już biegnę. Sorry. Oddychaj, oddychaj. O!
W ostatnim mo...
Co to było? <laughs> Co to miało być?
<laughs> Dzięki.
Ej, no no sorry. A, punkty z Atlasu. <laughs> Jak padnę, to będzie kiepsko.
Ta, specjalnie to zrobiłaś, żeby, żeby fragi zbierać.
Nie, po prostu moja...
A niczego się nie spodziewał. Ale wieżyczka już tak.
Moja postać po prostu jest kiepska na Atlasy. Nic z nią nie zrobię takiego. Ach, mam cię gnoju.
A ja cię zaraz od tyłu walnę.
Ej, czy mi się wydaje, czy się przejaśniło, czy to moja postać jakieś olśnienie dostała? A, światła się włączyły, okej.
Nie, nie przejaśniło się. Jaki ty gadasz?
No, światła się tam włączyły. Nie, nieważne. Po prostu...
Serio?
No.
To światło? A te lampy przecież zawsze
No tak, ale to nieważne. Wow!
widziałaś.
Frajerze ty jeden. <clears throat> Ściągamy atlasy rakietami.
Ja już nie mam.
No proszę.
Mogę ustawić kulę i detonować.
Ever, która już nie ma rakiet. Nie wierzę.
Mam jedną rakietę. Pytanie, gdzie jest Atlas? Dobra, widzę go. Aż dwa! No nie jest źle.
No niech tam wlezie. Ej!
Uratowałam ci właśnie zadek.
Co się drzesz, duchu głupi?
Pasuje? Już się nie drze. Chciało się mnie z bicza walnąć, co? Z tekstu. Co? Zaraz rzeczywiście padnę. <clears throat>
Fu.
Czemu się ożywiłaś? Ja cię bym mogła ożywić. Nie mamy rakiet, a tu Atlas idzie. Kiepsko. Nie masz rakiet.
Trudno, bariera nas ochroni. Ale bariera...
Nie wierzę w to. Nie masz rakiet, to się obronisz. Fuck, sześć sekund. A!
Muszę przeżyć, nie mogę cię ratować.
Wiesz ty co?
No, ważne było przeżycie.
I... Zobaczymy później. Żegnamy się. Pa, pa.
dwadzieścia dwie minuty.
Pa, pa.
Pa, pa.